Witam. Dzisiaj mamy sobotę i też to spotkanie z astrogeopolityką, tak? A właściwie ekonomią, tą ekonomią polityczną, która tak szalenie ważna jest dla nas wszystkich, ale jednocześnie też pokazuje pewne fragmenty astrologii, które są wykorzystywane najbardziej to, co niektórzy się bardzo tym interesują, czyli astrogiełdą. Ale bez geopolityki nie rozpoznamy astro, znaczy tutaj astrogiełdy. Astrogiełda e, tutaj i została właściwie opracowana przez tutaj pana Suchomskiego i nawet zostały wydane takie książeczki, które są do, jeszcze czasami do zdobycia, jeżeli kogoś to interesuje, ale przede wszystkim bez tego, co stworzył właściwie Jarek Gronert, bez tej astrogeopolityki, ponieważ tak to by można było nazwać, ponieważ jest to uzależnienie położenia państw w zależności od aspektów, które możemy nałożyć na mapę kosmogram, inaczej mówiąc, i daje nam to niesamowite wrażenia, niesamowite, niesamowitą wiedzę, która jest dużo łatwiejsza do zrozumienia pewnych archetypów działania, działania społecznego. Dlaczego, dlaczego tak jest, a nie inaczej? Dlaczego my podlegamy takim działaniom, a nie innym? I to jest chyba klucz tego naszego dzisiejszego spotkania. I zapraszam osoby zainteresowane na tą dwudziestą pierwszą. I teraz tak, bardzo proszę o te laj-, paluszki na przykład w górę i także jeszcze jedną rzecz, którą sobie bardzo cenię, czyli dokładnie subskrypcję. Do zobaczenia o dwudziestej pierwszej. Spotykamy się ja na wizji, Tadeusz, Tadeusza będziecie słyszeć tylko wyłącznie głos. Czekam na Was. Do zobaczenia i do usłyszenia.